Światełko betlejemskie wprowadzić. Spocznij. Zapraszamy druhów. Zanim oficjalnie przekażemy Państwu Betlejemskie Światełko Pokoju, chcielibyśmy, aby i Państwo znali ideę tego wydarzenia. Także druh tutaj przybliży, na czym to polega, skąd przybyło i właściwie dlaczego co roku gromadzimy się w tym miejscu bądź innym, przekazując sobie takie małe światełko.
Tak, czuwaj, witam wszystkich. Przybyliśmy tutaj w sumie ze światełkiem, które zostało odebrane 16 grudnia w Bazylice w Piekarach. Zostało przywiezione przez władze chorągwi naszej, a wcześniej odebrane z rąk harcerzy słowackich, którzy przywieźli je z samego Betlejem. Samo światełko rękami harcerzy z Betlejem i harcerzy całego świata, harcerzy i skautów, wędruje z granicy do granicy, od harcerzy do skautów z wszystkich krain, żeby w dniu 24 grudnia na naszych stołach wigilijnych mogło spokojnie zapłonąć. W sumie no to tyle. No i w sumie motto może naszego tegorocznego światełka, w sumie 21. akcji już. Odważ się być dobrym.
Dziękujemy, a teraz chcielibyśmy oficjalnie przekazać Betlejemskie Światełko Pokoju na ręce pana prezydenta. Więc chcielibyśmy życzyć wesołych świąt, pełnych rodzinnej, ciepłej atmosfery, spełnienia najskrytszych marzeń, powodzenia zarówno w pracy, jak i życiu osobistym i dużo uśmiechu, pozytywnego myślenia. No i zapraszamy za rok. Dziękuję bardzo. Które zostało wcześniej parę razy było tak. I ja do harcerzy.
Serdecznie zapraszamy. Tutaj Świetlik Bytomski zaprasza. Dziękujemy dzielnej harcerce. Skauci watrę trzymają przy lampionach naszych twórców. I estrada zwana tutaj przez Świetlika artystyczną stajenką działają od soboty, gdzie, jak mówiliśmy, o godzinie 12 Mieszkańcy, radni, pan prezydent, władze miasta wspólnie.
Radować się z narodzenia Dzieciątka Jezus. Terozki przypomnemy wam te dawne dni, które wydarzyły się 2000 lat temu na Ziemi Świętej w Nazarecie i Betlejem. W malutkiej chałupie w Nazarecie mieszkała Maryjka. Była to dziełka piękno, skromno i pobożno. Wszyscy jej przoli, bo miała dobre serce i piękny uśmiech. Kaj kto chciał być blisko.
Z oddali, z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda. Do brzegów, bo brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda. Życzenia z oddali, z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda. Do brzegów, bo brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda, kolęda.